Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Chciałem Państwa zaprosić do tego, żebyście przyszli do Centrum Kultury w Jędrzejowie. O osiemnastej mamy próbę Orkiestry Dętej, Młodzieżowej Orkiestry Dętej, którą mam przyjemność prowadzić. Jestem muzykiem Filharmonii Świętokrzyskiej i chciałem zaprosić do grania właśnie w naszej orkiestrze. Miejsca jest dużo, repertuar ustalamy tak pod nasze możliwości, żeby wszyscy mieli radość z grania. Zapraszam wszystkich mieszkańców Jędrzejowa. Orkiestra jest młodzieżowa, a tak naprawdę chodzi o młodość taką duchową, bo wiek tu nie ma żadnego znaczenia. Także Centrum Kultury w Jędrzejowie, próby mamy osiemnasta w czwartek, są plakaty, wiszą też na Centrum Kultury. Zapraszam do kontaktu na mojego Facebooka Marcin Chlebny i zapraszam w imieniu swoim i wszystkich młodych muzyków z orkiestry do grania razem z nami. Bawmy się, cieszmy się muzyką. Pozdrawiam serdecznie.